Witajcie, tutaj kondominium rosyjsko-niemieckie pod żydowskim zarządem powierniczym vlog. I zapraszam was do filmu, który będzie trochę odpowiedzią, trochę parodią, a trochę krytyką filmu wyprodukowanego na kanale Bądź Na Bieżąco o tytule W czym Polacy są lepsi od Niemców. Ja postanowiłem podejść do tego tematu jednak z nieco innej strony i nie zamierzam tutaj wychwalać Polaków, tylko zobaczymy sobie, w czym Niemcy są lepsi od Polaków, więc nie przedłużając, zaczynajmy. A, no i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, bo na kanale będą pojawiać się nowe różne formaty i chciałbym, żeby trochę osób je zobaczyło. Dzięki i już naprawdę zaczynajmy. Miejsce numer jeden. Niemcy nie muszą nagrywać filmów mających udowodnić im samym, że są lepsi od innych. Bo tak, cały film przedstawiony przez pana w fioletowym garniturze jest po prostu czystą masturbacją do własnego narodu, popartą jakimiś idiotycznymi powodami. Ale do tego dopiero przejdziemy. I tak, zdaję sobie sprawę, że A więc już skomentował ten film jakiś miesiąc temu. Jestem do tyłu. A pan w fioletowym garniturze odpowiedział, że to tylko takie żarty i żeby on nie spinał dupy i że generalnie jest gimnazjalistą i no, coś, coś w tym stylu. I wszystko byłoby okej, gdyby nie wydźwięk, jaki ma ten film. Całkiem dobrze oddają to komentarze, które zdają się nie rozumieć, że to tak tylko wiecie. Na żarty jest. I mówią to, co zwykle Polacy mówią, kiedy przychodzi temat Niemców, czyli hehehe, dobrze tak tym Szwabom za Hitlera, hehe. Wiecie, w czym Niemcy są dobrzy? W wywoływaniu wojen, hehe. Grażyna, podaj mi żuberka, bo nie wytrzymię. <clears throat> Przepraszam, postaram się już więcej nie udawać przeciętnego Polaka. Ale przecież nie jesteście tutaj, żeby słuchać mojego pierdolenia, prawda? Więc zobaczmy sobie punkt numer dwa na mojej liście, czyli politycy, a dokładnie ich kompetencje. W omawianym przeze mnie filmie pan w fioletowym garniturze, nie no, nie mogę tak go nazywać przez cały film. Nazwijmy go Joker. Pan Joker jako pierwszą rzecz podał wygląd naszych polityków i polityków niemieckich. Zakładam, że zgodzicie się ze mną, że to porównanie nie ma absolutnie żadnego sensu, więc porównajmy sobie kompetencje polskich i niemieckich polityków, bo przecież te właśnie tego od nich wymagamy, prawda? A więc zacznijmy konfrontację Beaty Szydło oraz Angeli Merkel. Beata Szydło na swoim politycznym koncie ma stanowisko burmistrza Brzeszcz, które obejmowała przez siedem lat. Nie wiecie, czym są Brzeszcze? Ja też nie wiedziałem, ale już śpieszę z pomocą. Angela Merkel tymczasem zaczęła swoją karierę polityczną zaraz po upadku muru berlińskiego, kiedy wstąpiła do partii Demokratischer Aufbruch, gdzie została zastępcą rzecznika rządu N R D. Po zjednoczeniu Niemiec w ogólnokrajowych wyborach została deputowaną do Bundestagu, czyli niemieckiego Sejmu, oraz została ministrem do spraw kobiet i młodzieży w rządzie Helmuta Kohla. Cztery lata później została ministrem ochrony środowiska, zasobów naturalnych i bezpieczeństwa jądrowego. Później w roku dwutysięcznym Merkel zastąpiła Kohla na stanowisku przewodniczącej partii, a w dwa tysiące piątym roku wreszcie została kanclerzem Niemiec, które to stanowisko obejmuje do dzisiaj. No cóż, lista mówi sama za siebie. Ale przynajmniej Beata Szydło lepiej wygląda, prawda?
Ale dobra, ktoś może powiedzieć: grubasie jebany, przecież ten punkt w filmie Jokera był czysto humorystyczny i bardzo mnie rozbawił, dlaczego teraz go obrażasz? Ja wtedy odpowiem: nie wiem, nie zauważyłem elementów humorystycznych, ale jeżeli ktoś tak faktycznie stwierdzi, dobrze, przejdźmy więc do drugiego punktu i nie rozwodźmy się nad każdym politykiem, którego przedstawił w swoim filmie. Akurat następne dwa punkty w liście Jokera mają już jako taki sens, ponieważ jeden mówi o grach wideo, a drugi o płatności mobilnej w Niemczech, która faktycznie jest na niskim poziomie, a gry wideo faktycznie, wszyscy wiemy, Wiedźmin trzy. I, I to w sumie tyle. Ale dobra, nie jesteśmy tutaj, żeby rozwodzić się nad przemysłem gier wideo w Niemczech i Francji. Jesteśmy tutaj, aby zobaczyć, w czym Niemcy są lepsi od Polaków. A jako że to moja lista, to podam dwa kompletnie punkty niezwiązane z filmem Jokera. Punkt numer trzy. Komunikacja w miastach. A dokładnie chodzi mi tutaj o metro. Jako że tak jak już powiedziałem, nie muszę się odnosić do filmu naszego pana w fioletowym garniturze, podam wam trochę statystyk. Polskie metro. Tylko w Warszawie dwie linie, a w zasadzie półtorej, bo druga będzie skończona dopiero za około rok. Metro niemieckie. dziesięć linii w samym Berlinie funkcjonujących już od tysiąc dziewięćset drugiego roku. Ponadto metro znajduje się również w Hamburgu, Monachium, Norymberdze i Frankfurcie. A jak już przy tym jesteśmy, a jak wiemy, nasz Joker bardzo lubi porównywać wygląd, macie tutaj po lewej budynek Dyrekcji Kolei Państwowych w Warszawie, a po prawej siedzibę główną Deutsche Bahn w Berlinie. Ale przynajmniej mamy piękne kobiety, prawda? I drugi punkt, który jest dla mnie bardzo istotny i chciałbym, żebyście poświęcili mu trochę uwagi, mianowicie numer cztery, mentalność. Jak pewnie wiecie, Polacy niezbyt troszczą się o swój kraj. O wow, niepopularna opinia, przecież Polacy to patrioci, oddaliby za kraj życie. I pewnie by tak było, ale w czasach pokoju, a teraz mamy czasy pokoju, jakby ktoś nie wiedział, nikt nie wymaga od nich walki za ojczyznę, tylko troszczenia się o swoje państwo w najprostszy sposób. I w czasie, kiedy w Polsce myśli się tylko, jak wykiwać państwo, żeby przypadkiem nie zapłacić jakiegoś dodatkowego podatku, albo nie zapłacić za wywóz śmieci, w Niemczech ludzie organizują się w małych społecznościach i pilnują, żeby śmieci były odpowiednio sortowane. Kiedy my w Polsce traktujemy pracę jako zło konieczne i tylko szukamy okazji, żeby przedłużyć sobie płatny urlop, a w samej pracy robimy wszystko, żeby się przypadkiem nie narobić, w Niemczech, jak i w całej Europie Zachodniej kultura pracy jest nieporównywalnie wyższa, a sama praca nie jest traktowana jak zmuszanie do niewolnictwa za psie pieniądze, tylko jako możliwość rozwoju. Ale to wszystko dalej nic przy najważniejszej różnicy. Brak postawy roszczeniowej. Bo nawet najwięksi patrioci czy fanatycy Polski muszą przyznać, że jak żaden inny naród uważamy, że coś nam się należy tylko i wyłącznie dlatego, że jesteśmy Polakami. Bo przecież druga wojna światowa, bo potop, bo powstania, bo Monte Cassino. I owszem, jedna rzecz z tego tytułu nam się należy. Ale nie są to pieniądze ani wymuszony szacunek. Jest to zwykła pamięć o bohaterach, którzy za swój kraj gotowi byli walczyć do ostatniej kropli krwi. Tylko tyle i aż tyle. W Niemczech czy w Europie Zachodniej czegoś takiego nie ma. I w przypadku Niemców akurat wcale to nie jest dziwne, bo w końcu głupie by było, gdyby kraj, który wywołał dwie wojny światowe, miał o nie pretensje, ale generalnie cała Europa Zachodnia pokazuje, że nie trzeba mieć pretensji do całego świata i można pokazywać przywiązanie do kraju po prostu poprzez uczciwe życie, a nie mówienie o tym, jak bardzo jest się przywiązanym.
Następnie pada argument o wzroście gospodarczym i o tym, że Polska jest w absolutnej czołówce, jeśli chodzi o P K B. Jednak ani ja, ani wy nie jesteśmy ekonomistami i oczywiście mógłbym teraz spędzić następne piętnaście minut na tłumaczenie, czym jest szczyt koniunktury gospodarczej, na tłumaczenie, w jaki sposób inwestycje długoterminowe wpływają na P K B w przyszłości, ale ani nie chce mi się o tym mówić, ani wam nie chciałoby się tego słuchać, więc po prostu uznajmy tutaj, że pan w fioletowym garniturze miał rację i Polska naprawdę jest w dobrej kondycji. Okej, a może teraz pogadajmy, po co w ogóle powstał ten film, bo jak pewnie zauważyliście, ani nie krytykowałem tutaj specjalnie Polski i POLAKÓW, ani nie wynosiłem na piedestał Niemiec i Niemców. Ten film powstał z jednego powodu. Jest on krytyką filmu pana w fioletowym garniturze, dlatego, że tamten film bazuje na tym, czego najbardziej właśnie nie lubię w Polakach. Tym poczuciu, tym nieuzasadnionym poczuciu własnej wartości, nieuzasadnionym poczuciu wyższości nad innymi narodami, nieuzasadnionym poczuciu wartości nad takimi narodami jak Niemcy, czy w ogóle cała Europa Zachodnia, tylko dlatego, że my zostaliśmy doświadczeni przez historię. Dlaczego w ogóle takie podejście mnie irytuje, możecie zapytać. Otóż takie podejście w większości sytuacji hamuje rozwój. Takie poklepywanie się po plecach nawzajem nie sprawia, że chcemy robić coraz więcej, nie sprawia, że chcemy się ulepszać, nie sprawia, że na- chcemy, aby naszemu narodowi było najlepiej. Sprawia, że myślimy, że jesteśmy po prostu lepsi, ponieważ tak nam powiedział ktoś na YouTubie. Przestajemy myśleć nad tym, co możemy zmienić, co możemy poprawić. Zaczynamy myśleć jedynie o tym, że tak naprawdę my robimy wszystko dobrze i to w całej reszcie świata jest problem. I nieważne, czy ten film został stworzony w celach humorystycznych, czy w celach poważnych, czy w celach naukowych, czy dokumentalnych. Jest po prostu zły i szkodliwy. I tylko to chciałem to jeszcze na koniec powiedzieć. A wam oczywiście tradycyjnie, jeżeli spodobał się materiał, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz lajka. I do usłyszenia.